Pan Samochodzik. Odcinek specjalny. Na wskutek żądań o prawach autorskich zmuszony jestem usunąć z kanału powieści autorstwa Arkadiusza Niemirskiego. Otrzymałem od serwisu ostrzeżenie, a jak wiecie, po trzech ostrzeżeniach kanał jest blokowany. W związku z negatywną postawą autora jestem zmuszony usunąć z kanału następujące pozycje. Skarby Wikingów, tom jeden Na płytkiej wodzie Skarby Wikingów, tom dwa W objęciach Neptuna Arsène Lupin Amerykańska przygoda Europejska przygoda Przemytnicy Fałszerze Zagadka Kaszubskiego rodu Krzyż Lotaryński Stara Księga Złoty Bafomet Zakładnicy Kradzież w Nieporęcie Włamywacze Projekt Chronos Święty Graal Atlantyda. Bardzo mi przykro, jeśli ktoś nie zdążył zapoznać się z powyższymi tytułami, ale zmuszony jestem usunąć je bezwarunkowo. Straciłem już jeden kanał z treściami przygód pana Samochodzika na wniosek polskiego wydawnictwa, które posiada prawa wyłączności do oryginalnych części pisanych przez pana Nienackiego. Straciłem kanał, który zawierał dwa tysiące trzysta rozdziałów filmików. Teraz sytuacja zdaje się powtarzać na wskutek żądania autora niektórych późniejszych tomów. Chciałbym podkreślić, żaden mój kanał nie był zmonetyzowany i nie przynosił jakichkolwiek dochodów. Poświęcałem swój czas za darmo, aby propagować tę wspaniałą pod wieloma względami serię historyczno-przygodową. Niestety nastawienie komercyjne niektórych czynników zabije zapewne i ten kanał. Pozdrawiam wszystkich samochodzikowych entuzjastów, sympatyków i wielbicieli. Dalej będę wstawiał dalsze tomy, ale za brakujące fragmenty cyklu z góry przepraszam. Odsłuchujcie, dopóki jeszcze kanał istnieje, bo nie wiem, czy znajdę siłę, aby go reaktywować po raz trzeci. Może monetyzacja zmieniłaby tu podejście serwisu, bo wiadomo, darmowe to można zawsze usunąć, a płatne już trudniej, bo zachodzą zaszłości finansowe. Ale cóż poradzić, zbyt mało jest subskrypcji, żeby to zrobić. Zresztą mija się to z ideą samego kanału. Przypominam, jeszcze raz, tych tytułów już nie będzie, zostaną usunięte w najbliższym czasie. Skarby Wikingów, tom jeden Na płytkiej wodzie Skarby Wikingów, tom dwa W objęciach Neptuna Arsène Lupin Amerykańska przygoda Europejska przygoda Przemytnicy Fałszerze Zagadka Kaszubskiego rodu Krzyż Lotaryński Stara Księga Złoty Bafomet Zakładnicy Kradzież w Nieporęcie Włamywacze Projekt Chronos Święty Graal Atlantyda.